Na początek naszej dzisiejszej prognozy pogody pozwolę sobie zacytować naszą synoptyk Arletę Unton-Pyziołek, która dzisiaj napisała: możemy powoli przyzwyczajać się do wiosny. Dorota Gardias, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na prognozę pogody, w której już wiosnę widać. Ale jeszcze zanim wiosna, front atmosferyczny nad Polską, jeszcze jesteśmy w chłodnej masie powietrza, dlatego w najbliższych godzinach pojawią się miejscami opady śniegu i śniegu z deszczem. Jednak Polska znajdzie się w zasięgu układu barycznego wysokiego ciśnienia, a to oznacza, że w wielu regionach kraju będzie już pogodnie, że można liczyć się na słońce. A gdzie będzie padać, o tym za chwileczkę opowiemy. Do naszego kraju jeszcze płyną zimne masy powietrza. Odczujemy to głównie w nocy. W ciągu dnia temperatura będzie dodatnia, ale w nocy wszędzie mróz. Natomiast już na zachodzie, południowym zachodzie Europy mamy ciepłe masy powietrza, które w weekend będą też nad Polską. A dzisiaj w nocy w północnej, północno-zachodniej, południowej części Polski mieszanka deszczu ze śniegiem i samego śniegu spadnie do 2 cm. W centrum i na wschodzie ma być pogodnie. Tak jak mówiłam wcześniej, wszędzie mroźno. Najniższa wartość temperatury to -5 i -6 stopni w północno-wschodniej części Polski. W centrum prognozujemy -4 w Warszawie, -5 stopni w Łodzi. Najwyższa wartość temperatury -1. Takie prognozy mamy dla Szczecina. W ciągu dnia ta strefa opadów nadal będzie nad północną, ale też północno-wschodnią częścią Polski. Słabo popada także w południowej i południowo-wschodniej części kraju do 1 cm, ale już w centrum, na południu, południowym zachodzie liczne przejaśnienia i rozpogodzenia. W drugiej części dnia w północno-zachodniej części Polski pojawi się troszkę więcej chmur. Na zachodzie najcieplej, maksymalnie 9 stopni w Gorzowie Wielkopolskim, w Zielonej Górze, w centrum 6-7, najniższa wartość 4 stopnie w Olsztynie i w Suwałkach. Ciśnienie atmosferyczne tym razem będzie rosło, w południe w Warszawie wyniesie 1007 hektopaskali, a wiać będzie słabo i umiarkowanie. No i teraz bardzo pozytywne wiosenne prognozy pogody na kolejne dni. W piątek od 7 do 12 stopni, zachmurzenie małe i umiarkowane, bez opadów. W sobotę prognozujemy od 9 do 14 stopni Celsjusza. Tutaj też zachmurzenie małe i umiarkowane, bez opadów deszczu. Popatrzmy, co w niedzielę i w poniedziałek. Niedziela już na zachodzie pochmurna, z opadami samego deszczu, ale temperatura od 11 do 15 stopni, a w poniedziałek jeszcze cieplej, od 11 do 16, z tym, że wkroczy front atmosferyczny, stąd duże zachmurzenie, a na północy, na zachodzie i w centrum dodatkowo opady deszczu, które na pewno przydadzą się przyrodzie. Równowaga musi być. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.